Leci wspaniale, leci pięknie i jest pierwszy! Nie ma szans, aby było inaczej. Ależ znów walka o odległość była bezkompromisowa. W trzecim miejscu Piotr Żyła.
Piotr Żyła. No i ten, który dzisiaj nie miał sobie równych.
Kamil Stoch, Polen.
Co to był za konkurs? Polacy zdominowali dzisiejszą rywalizację w Titisee-Neustadt. Jest 19:30, Michał Adamczyk. Witam Państwa i zapraszam na wiadomości. Zawody Pucharu Świata wygrał Kamil Stoch, a trzecie miejsce zajął Piotr Żyła. W pierwszej siódemce było aż czterech biało-czerwonych. A o szczegółach Mateusz Nowak.
W tym roku nie ma mocnych na polskich skoczków.
Leci wspaniale, leci pięknie i jest pierwszy! Nie ma szans, aby było inaczej!
4 konkursy i 4 zwycięstwa biało-czerwonych. Dziś trzeci raz z rzędu na najwyższym stopniu podium stanął Kamil Stoch.
Cieszę się tym, co jest. Cieszę się z tego zwycięstwa dzisiaj. Nie przyszło ono mi bardzo łatwo. Te skoki nie były tutaj super, nie były takie jak w Bischofshofen. Tutaj było więcej trudności, więcej walki.
Zawody Pucharu Świata w Titisee-Neustadt wyglądały dziś bardziej jak indywidualne Mistrzostwa Polski.
Pięknie niesiony Dawid, cudownie! Dawid wspaniale!
Po pierwszej serii prowadził Dawid Kubacki, a w najlepszej piątce było aż 4 biało-czerwonych.
Pięknie, ależ wysoko i znakomicie!
W drugiej próbie najlepiej spisał się Stoch. Kamil wygrał 39 raz w Pucharze Świata i zrównał się w liczbie zwycięstw z Adamem Małyszem.
Piotrek Żyła w powietrzu!
Na podium oprócz Stocha trzeci Piotr Żyła.
Ależ znów walka o odległość była bezkompromisowa.
Te dwa skoki w konkursie, no pierwszy taki się wydawał gorszy, drugi jeszcze gorszy, a poleciał.
Do 30 awansowało aż 6 Polaków.
Teraz ładnie wysoko nad zeskokiem.
Życiowy wynik osiągnął piąty Andrzej Stękała.
No są rezerwy, ale trzeba cierpliwości, trzeba czekać i trzeba robić wszystko tak, jak robiłem do tej pory.
W grudniu 2001 roku na tej skoczni Adam Małysz wygrał z ogromną przewagą prawie 40 punktów nad drugim Martinem Schmittem.
Pięknie leciał Adam, pięknie!
6 lat później wygrał oba konkursy, a w 2013 roku
Tak! Przepięknie!
triumfował Kamil Stoch. Przed rokiem żadnych szans rywalom nie dał Dawid Kubacki,
Szybuje i ląduje w pięknym stylu!
który wygrał obydwa konkursy. Nikt nie stawał tu na podium tak często jak polscy skoczkowie.
9 stycznia Kamil Stoch.
Mateusz Nowak, Wiadomości.
No, szkoda, że organizatorzy nie zadbali o to, abyśmy wszyscy mogli usłyszeć Mazurek Dąbrowskiego.